Kalina Jędrusik to ikona polskiego teatru i telewizji, znana z prowokacyjnego stylu i niezapomnianych występów w kabarecie starszych panów. Jej burzliwe życie osobiste oraz kariera pełna skandali i sukcesów stanowią nieodłączną część historii PRL-u. Materiał przybliża fascynujące aspekty jej twórczości i osobowości. Poświadczana przez Jeremiego Przyborę opowieść o Kalinie jest pełna anegdot i ciekawych momentów z jej życia. Na swoim pełnym wdzięku dekolcie zawiesiła krzyżyk, co zdaniem wielu przez lata miało utrzymywać ją z dala od telewizji w czasach PRL-u. Nieustannie zadziwiała i drażniła ówczesne władze. Jej 43-sekundowa scena, w której się kąpała, stała się kultową i na stałe zapisała się w historii polskiego kina. Krążyły plotki o jej romansie z żonatym mężczyzną, co dodawało pikanterii jej osobie. Mówiono, że kochała prowokować i przyciągać uwagę, nawet jeśli sama twierdziła, że jest postrzegana zupełnie inaczej, niż BY sobie tego życzyła. Kalina przyszła na świat 5 lutego 1930 roku w czarującym Gnaszynie, który dziś jest dzielnicą Częstochowy. Jej ojciec, Henryk Jędrusik, był wykształconym pedagogiem oraz senatorem w czasach II Rzeczypospolitej. Mała Kalina otrzymywała od niego mnóstwo książek, a w każdej znajdowała osobistą dedykację zachęcającą do życia zgodnego z własnymi pragnieniami, lecz bez krzywdzenia innych. Po zakończeniu studiów aktorskich w malowniczym Krakowie, Kalina Jędrusik rozpoczynała swoją sceniczną karierę w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku. Już od pierwszych wystąpień przykuwała uwagę, w tym Stanisława Dygata, znanego pisarza, autora powieści takich jak Jezioro Bodeńskie i Pożegnania. Dygat porzucił swoją partnerkę, znaną aktorkę Władysławę Nawrocką, by stworzyć jeden z najbardziej intrygujących duetów artystycznych tamtych czasów wraz z Kaliną. Zarówno w relacjach miłosnych, jak i w codziennym życiu Kaliny, nieustannie obecna była pewna teatralność i dramatyzm. Zawsze zwracała uwagę na to, aby jej uczucia istniały w kontekście niecodziennych wydarzeń pełnych emocji i pasji. Była osobą, która uwielbiała spektakl i intensywność przeżywania chwil. Przykładem jest jej szczególne podejście do gotowania, które zamieniało się w prawdziwą ceremonię zdobywania egzotycznych składników, z których z wielkim entuzjazmem przygotowywała dania, czyniąc z tego małe, niepowtarzalne przedstawienie. Tak opowiadała o niej Ula Ryciak, autorka dogłębnej biografii Niemoralna. Kalina, której słowa doskonale oddają niezwykły charakter bohaterki. Kariera teatralna Kaliny Jędrusik była niezwykle bogata i różnorodna, obejmowała występy na wielu prestiżowych scenach w Warszawie. Zaczynała w Teatrze Narodowym, gdzie występowała od 1955 do 1957 roku. Następnie związała się z Teatrem Współczesnym na 6 lat, by później przenieść się do barwnego Teatru Komedia. Kolejne etapy jej kariery to Studencki Teatr Satyryków, Teatr Rozmaitości i wreszcie Teatr Polski, gdzie jej działalność artystyczna trwała do 1991 roku.
Szczególną popularność przyniósł jej udział w telewizyjnym kabarecie Starszych Panów, gdzie jej interpretacje piosenek Jeremiego Przybory i Jerzego Wasowskiego, takich jak słynne SOS, bo we mnie jest seks, czy też nastrojowy Zmierzch, stały się niezapomniane. Remigiusz Grzela w swojej książce o Kalinie Jędrusik i Stanisławie Dygacie zaprezentował wyjątkowo ciekawe wspomnienia Agnieszki Osieckiej. Opisywała ona w czasopiśmie Polityka, jak pewnego dnia w 1964 roku Konrad Swinarski przyjechał z Berlina. Scena, jak Kalina śpiewa utwór Bo we mnie jest seks, rozbawiła Swinarskiego do łez. Leżał na podłodze, zanosząc się głośnym śmiechem, podczas gdy Jędrusik wykonywała swoje pełne ekspresji i prowokacyjne gesty. Wtedy to wypalił on, to największa polska aktorka komediowa. Mimo sukcesu i uznania, Kalina często odczuwała, że publiczność nie rozumie jej prawdziwych intencji i odbiera ją w sposób, który jej nie odpowiadał. Jest niewiele nagranych wywiadów z Kaliną Jędrusik, jednak w jednym z nich opowiada Jeremiemu Przyborze o tym, jak jej występy w kabarecie Starszych Panów były pełne utworów o nastroju sentymentalno-dramatycznym. Mimo to w świadomości publiczności została zapamiętana jako pierwsza wampirzyca, symbol drapieżnej i seksownej kobiecości. Interesujący jest fakt, że niewidomi odbierali jej śpiew zupełnie inaczej niż widzący słuchacze, co ukazuje, jak różnorodne mogą być interpretacje i odbiór sztuki. W artykule opublikowanym w numerze 36 Przekroju z roku 1988 Kalina Jędrusik wyraziła swoje żale Piotrowi Gackowi dotyczące trudności wynikających z utożsamiania się z postaciami, które odgrywała na scenie i ekranie. Choć uważała, że takie podejście jest kluczowe dla wysokiej jakości aktorstwa, spotykała się z krzywdzącymi ocenami ludzi, którzy mylili ją z granymi przez nią postaciami. Jędrusik skarżyła się, że widzowie często pospiesznie wyciągali wnioski o jej charakterze na podstawie ról, w których występowała, jako kobieta zdradzająca w jednej z produkcji, była uznawana za osobę zepsutą. Komentowano, jakby była narkomanką i alkoholiczką. Jędrusik zauważała z niepokojem, że zarówno w kinie, jak i w teatrze wszyscy, wydawało się, wiedzą lepiej, kim jest. Jednym z najgłośniejszych tematów dyskusji była jej rola Lucy Zuckerowej w Ziemi Obiecanej Andrzeja Wajdy z roku 1974, którą wiele osób uznawało za jej sztandarowe osiągnięcie aktorskie. Ona jednak widziała to inaczej, postrzegając tę kreację jako efektowną, zgodnie ze wstępnym zamysłem artystycznym, a nawet nazywając ją nieco efekciarską. Obserwowała, jak po 10 latach od premiery zmieniły się artystyczne gusta, zastanawiając się, czy jej intensywny przekaz emocjonalny wciąż drażni ludzi. Z dezaprobatą dodawała, że nie potrzebuje specjalnego uznania, jedynie nieco obojętności wobec swojej twórczości.
Premiera serialu Hotel Polanów przyniosła jej kolejną falę zagadkowych reakcji, zarówno podziw, jak i krytykę. Gdy wcielała się w rolę Józefiny Polanowej, apodyktycznej matki, pojawiły się głosy, że żadna inna aktorka nie mogłaby zrobić tego lepiej. Jednak równocześnie rozprzestrzeniały się absurdalne plotki, jakoby Żydzi z całego świata po premierze zasypali ją biżuterią i złotem jako wyraz podziwu. Jędrusik desperacko pytała, jak ma walczyć z takimi nonsensami. Grała też morderczynię, a przecież nie oznacza to, że powinna być oskarżana o zbrodnię czy zamykana w więzieniu. Była przekonana o swoim talencie i wszechstronności, deklarując, że mogłaby zagrać wszystko od psa, przez kota, po staruszkę czy prostytutkę. Jednocześnie sama Kalina Jędrusik prowokowała kontrowersje swoją szorstkością i ciętym językiem, z czego była dobrze znana w warszawskim środowisku artystycznym. Pomimo swojego ostrego języka, słuchano jej z ciekawością, gdyż w jej sposobie wypowiedzi brakowało wulgarności. Opowiadał o tym barwnie Jerzy Gruza w książce Życie artystek w PRL Sławomira Kopra. Kalina Jędrusik była postacią, która bardzo często wzbudzała kontrowersje swoimi zachowaniami i wyglądem, dobrze zapamiętanym przez wielu. Pewnego razu w Chałupach w godzinach porannych wchodziła do miejscowego sklepu spożywczego, gdzie przeważnie kaszubki z koszami ustawiają się w kolejce po świeże bułki. Ona bezceremonialnie przepychała się przed nie, ubrana w rozwianym szlafroku, i prosiła sprzedawczynię o zakup kilku butelek szampana, bo zamierzała w nim zażywać kąpiel. Ten sposób bycia oraz jej wygląd był dla ówczesnych władz PRL źródłem nieustającego zgorszenia. Jeremi Przybora, znany pisarz, wspominał w swojej książce, że od momentu, gdy w jednym z telewizyjnych koncertów w roku 1963 zawiesiła krzyżyk między piersiami, nałożono na nią zakaz występów w telewizji. To wydarzenie miało głęboki wpływ na rozwój jej kariery artystycznej. Przez pewien okres mogła występować jedynie w ramach kabaretu starszych panów i to w bardziej stonowanych strojach. Niemniej, podczas jednego z występów na żywo, gdy program zbliżał się do końca, pojawiła się w skromnej sukni i gdy realizatorzy odetchnęli z ulgą sądząc, że nie wydarzy się już nic nieoczekiwanego, ona zaskoczyła wszystkich, odwracając się i ukazując głęboki dekolt niemalże odsłaniający pośladki. Kalina sama próbowała znaleźć przyczyny, dla których jej obecność na ekranach telewizyjnych była tak skutecznie ograniczana. Twierdziła, że przecież łamała schematy narzucane przez PRL-owskie media, które promowały obraz kobiety zaangażowanej społecznie, kołchoźniczki pracującej na traktorze, szwaczki czy wręcz babochłopa. W rozmowie z Piotrem Gackiem w roku 1988 zwierzyła się, że jako aktorka miała naprawdę trudne życie. W jej dorobku znalazło się niewiele ról, a większość z nich przedstawiała kobiety z marginesu. Kalina zapewniała, że nigdy na ekranie nie pojawiała się nago, a to, co ludzie opowiadali, było jedynie wytworem ich wyobraźni. Przekonywała, że to przez jej sposób wyrażania się, jej charakterystyczny głos i mimikę postrzegano ją jako osobę wulgarną. Pragnęła, aby pamiętano, iż były to przecież tak zwane przyzwoite lata 60.
Wtedy, jak tłumaczyła, została odsunięta od radia, telewizji oraz kina przez decydentów w dziedzinie kultury, a właściwie to przez żony tychże osób. Mówiła o okresie, gdy była pełna życia, miała urodę, młodość i aktorskie zdolności, a mimo to nie dano jej szansy, aby w pełni się realizować. W efekcie musiała godzić się na niewielkie role, tak zwane znaczące epizody, by mieć z czego żyć. Nie chciała, aby postrzegano ją jako skarżącą się, jednak dodawała, że bardzo żałuje zmarnowanego czasu spowodowanego przymusowym bezrobociem, które zdecydowanie nie było jej winą. W latach 50., dokładnie w 1957 roku, rozpoczął się nowy rozdział w życiu Kaliny Jędrusik, która dołączyła do zespołu Teatru Współczesnego w Warszawie. Dyrektorem tego prestiżowego miejsca był wtedy Erwin Axe, ceniony w środowisku artystycznym ze względu na swoje pełne finezji podejście do teatru. Właśnie tam Jędrusik miała okazję współpracować z jednym z najwybitniejszych reżyserów tamtego czasu, Konradem Swinarskim. To u niego wcieliła się w postać Pali w inscenizacji dzieła Bertolta Brechta zatytułowanego Opera za trzy grosze. Jej talent nie ograniczał się wyłącznie do tej roli, gdyż Axe reżyserował ją również jako Lazzi w Pierwszym Dniu Wolności, jednym z ważniejszych dramatów autorstwa Leona Kruczkowskiego. Roman Szydłowski, krytyk teatralny i tłumacz świetnie znający Brechta, pisał o Kalinie, że udało jej się stworzyć niezapomnianą kreację Pali. Jej interpretacja była nie tylko zgodna z mieszczańskim duchem, jakiego oczekiwał autor, ale jednocześnie zawierała elementy satyrycznego podejścia. Krytyk podkreślał też liryzm i sympatyczny wdzięk, jaki emanował z jej gry. W swoich rolach Jędrusik pokazała wyjątkową muzykalność, śpiewając z teatralnym zacięciem i unikając porównań do klasycznych śpiewaczek operowych. Dzięki temu rola Pali była dla niej przepustką do świata najwybitniejszych młodych aktorek stolicy. Z kolei Urszula Sipińska porównała w książce Grzeli Kalinę do Marilyn Monroe. Według niej to coś w rodzaju nieuchwytnego uroku zapisane w DNA sprawiało, że przyciągała uwagę zarówno mężczyzn, jak i szerokiej publiczności. Jako aktorka prezentowała wybitne umiejętności, ale pod tą powierzchnią kryło się poczucie ograniczenia swojego talentu przez system polityczny tamtych czasów, co dobitnie uwypuklała metafora ptaka ze złamanymi skrzydłami. W rozmowie z Piotrem Gackiem sama Jędrusik mówiła o indywidualności i poszukiwaniu niepowtarzalnej osobowości jako czymś wciąż nowym i świeżym w społeczeństwie, podkreślając wagę oryginalności w jej artystycznym życiu. Aby podążać drogą własnych pragnień, potrzeba ogromnej odwagi. W świecie, w którym żyjemy, dążenie do bycia sobą często postrzegane jest jako coś nietypowego. Tak było na początku mojej kariery i niewiele się zmieniło do dziś. Z czasem zrozumiałam, że byłam zbyt otwarta wobec innych ludzi. Teraz wiem, że czasem trzeba zakładać maskę, chronić się jak ślimak w swojej muszli. Wówczas na ringu życia nie osłoniłam się wystarczająco i dlatego doświadczałam wielu ciosów. Szłam przez życie z otwartymi ramionami, z uśmiechem na twarzy, w krótkiej spódniczce, radośnie przemykając przez ulicę.
Byłam przecież młoda. Jak barwny ptak, który mijał stado szarych, podobnych do siebie ptaków. Wyglądały tak jak ja, ale różniły się tym, że gdy tylko kolorowy ptak wydostał się z klatki, szybko został zaatakowany przez szare. To jak prawo natury. Nigdy nie starałam się nikogo szokować. Pragnęłam jedynie czuć się swobodnie i autentycznie. Dariusz Michalski, autor biografii poświęconej Kalinie Jędrusik, podkreśla, że Kalina, inspirowana najpierw swoim nieprzeciętnym ojcem, przedwojennym senatorem, a później wyjątkowym mężem, cenionym pisarzem, uwielbiała intelektualne wyzwania. Na różnorodnych spotkaniach często żartowała w sposób bezpośredni i prowokacyjny, stwarzając sytuacje, które sprawdzały zrozumienie świata przez innych. Była ciekawa, czy ludzie dadzą się oszukać, czy zareagują i nawiążą dialog. Tak też grała na scenie i ekranie, z odwagą, która bywała wręcz desperacka. Chociaż czasem jej to doskwierało, bo nawet naprawdę życzliwi jej ludzie nie zawsze akceptowali jej zachowanie. Może dlatego, że nie do końca rozumieli zasady, którymi kierowała się w swoich życiowych reżyseriach. Dla Michalskiego autentyczna i kreująca siebie Jędrusik zawsze była prawdziwa, będąc po prostu tą jedyną Kaliną.
Zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych historii.